Stoimy przed budynkiem Akademii Muzyki i Paderewski Symphony Orchestra w Chicago. Jest to niezwykłe dla nas miejsce. Po dwudziestu kilku latach działalności w różnych wynajmowanych pomieszczeniach, tuż przed pandemią udało nam się znaleźć ten stary prezbiteriański kościółek, który już nikomu nie służył, zakupić go. No a potem musieliśmy czekać <laughs> na to, żebyśmy mogli go remontować, uzyskać wszelkie pozwolenia od władz miasta i sfinalizować projekt, który udało się szczęśliwie zakończyć rok temu. Rok temu w tym budynku rozpoczęły się zajęcia regularne Akademii Muzyki przy Paderewski Symphony Orchestra. To szkoła muzyczna jakby utworzona na wzorze polskich szkół i polskiej tradycji nauczania muzyki z programem, który jest bardzo zbliżony do programów naszych polskich szkół. Uczymy w języku polskim, uczą pedagodzy, którzy są wychowankami szkół polskich albo już naszymi wychowankami, czyli naszej szkoły i szkół amerykańskich. Mamy w tej chwili prawie dwustu uczniów, więc szkoła tętni życiem, ale co tutaj jest dla nas wielkim darem i radością, to jest nasza mała sala koncertowa, która mieści około stu dwudziestu osób, ma piękną scenę, wspaniałą, wspaniałą akustykę, ponieważ dużo w niej drewna i naturalnych materiałów. No i tu odbywają się bardzo ciekawe wydarzenia. Oczywiście służy szkole, ale także jest to miejsce, które chcemy, aby było miejscem spotkań niezwykłych artystów, gości z Polski i z całego świata, żeby było to miejsce z kulturą, spotkań z kulturą polską, której tak bardzo nam potrzeba na co dzień, nie tylko od Wielkiego Święta. Takie małe miejsce, kameralne miejsce, myślę, że służy bardzo dobrze bliskim spotkaniom publiczności i twórców, publiczności i artystów. A więc tutaj recitale, tutaj spektakle, tutaj spotkania z ciekawymi ludźmi. No i tutaj odbędzie się za już dwa dni premiera w Chicago Wileńskiego Teatru, na który czekaliśmy i czekamy z niecierpliwością. No, wielu mieszkańców Chicago to ludzie związani blisko z Kresami. Także jest to powrót do korzeni rodziców, do naszych historii, no i ciągle nauka o nas samych. Myślę, że będzie to spotkanie pełne emocji ogromnie. Cieszymy się, że właśnie u nas obejrzymy spektakl o ulicy Wileńskiej. Na pewno piękny i na pewno niezwykle ważny dla nas.
Budynek został zakupiony siłami miejscowych osób, które od lat wspierają nasze dwie organizacje, Akademię Muzyki i Paderewski Symphony Orchestra. Przede wszystkim zarząd. To ludzie biznesu głównie, ale także prawnicy, lekarze, którzy cenią sztukę, rozumieją, jak ważna jest w każdej społeczności, również w naszej, i wspierają nas. To były miesiące, a może lata nawet zbierania funduszy, aby zakupić budynek. Później pożyczka bankowa oczywiście, która nadal jest duża i stanowi dla nas wyzwanie. I dwa granty z Polski, z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, przez Stowarzyszenie Wspólnota Polska. Dzięki tym grantom mogliśmy, mogliśmy sfinalizować część remontu, który był absolutnie kapitalny. Praktycznie musieliśmy ten budynek prawie że zbudować na nowo. No i dzięki drugiemu grantowi mogliśmy wykończyć salę koncertową i wyposażyć w najważniejszy sprzęt audiowizualny, dlatego może nam dzisiaj służyć. Jesteśmy bardzo wdzięczni całej Polonii chicagowskiej, dlatego że były radiotony, były bale, były koncerty, na których zbieraliśmy i małe, i większe sumy. Polonia bardzo solidarnie wsparła ten projekt, a my teraz odwdzięczamy się otwartymi drzwiami, otwartymi sercami i tym wszystkim, co w tym miejscu możemy zaoferować Polonii.